Wrócimy sobie na główną ścieżkę teraz i podążając dalej tą ścieżką dotrzemy do fajnego projektu całkiem. Tam na horyzoncie już coś widać, coś się wyłania. Projekt, który z jednej strony bardzo lubię, z drugiej strony troszkę mi nie wyszedł, ale nadal jest to, myślę, budowle warte mojej uwagi. Tak, podążamy sobie, już widać bardzo dużo. Jest to wioska. Wioska i stary zamek, baszta w tle. Zaraz przyjrzymy się temu z bliska. Wioska nazywa się Rybarska Kostnica. Dlaczego tak się nazywa? Dotrzemy do tego. Wioska nie ma murów, natomiast ma tutaj dwie takie wieże strażnicze połączone mostem. Można do tych wieży sobie wejść. Środek też nie jest jakiś bardzo ładny, ale mamy stąd widok, po prostu strażnicy mają widok na całą wioskę. Tak. Ostatnie kilka odcinków, jeżeli zobaczycie sobie wstecz, to było detalowanie tej wioski, dlatego mamy tutaj dosyć sporą ilość takich detali jak minecarty, drzewka i tak dalej. Domki, każdy z domków jest w dosyć podobnym stylu. I nie, uznałem to ostatnio za ten projekt za skończony, natomiast powiedziałem, że jeżeli najdzie nas ochota, to jeszcze sobie do tej wioski wrócimy. I tak pewnie będzie. Tak pewnie będzie, proszę Państwa, że jeszcze coś będziemy chcieli tutaj dodać. Mamy tutaj bardzo ładną ścieżkę, moim zdaniem przynajmniej. I pierwszy domek tutaj taki, który jest po prostu nie tylko domkiem mieszkalnym, jest to domek kowala. Tutaj jak widzicie jest miecz, tutaj jest jego kuźnia, tutaj nie ma ognia, bo mi się to raz spaliło już, ale muszę tutaj dać magma bloki, będzie bardzo fajnie. A i wiecie, zagroda dla świnek też ją robiłem ostatnio. No i mamy oczywiście kościół. Kościół jest tutaj tą budowlą, która się najbardziej wyróżnia. Jest takim, można powiedzieć, No po prostu największą budowlą. To nie jest, przyznam się od razu, żeby nie było, to nie jest projekt mój. Jest to projekt zagranicznego youtubera, którego przepraszam, ale nie pamiętam teraz ksywki. I mamy, tak, ktoś po prostu wstał z grobu. Ale mamy po prostu kościół. Ludzie tutaj byli dosyć mocno religijni. Tak, mamy małe uprawy, natomiast u tych upraw nie ma wiele, ponieważ jak widzicie, tam są domki zbudowane na wodzie. Ludzie ta populacja tutaj słynęła głównie z handlu rybami i na tym się najbardziej znali. To pierwszy człon, dlaczego nazywa się Rybarska Kostnica. Dlaczego kostnica, to dowiecie się za niedługo. Mamy malutkie doki, mamy karczmę. Mamy karczmę. To jest pierwszy domek, który w ogóle powstał tutaj. To jest odcinek chyba 10, o ile pamiętam. Zapraszam. To jest jedyny domek, dla którego powstało praktycznie w 100% wnętrze. Ja we wnętrzach jestem słaby, ale staram się tego nauczyć. Mamy tutaj jeszcze stajnię. Tak, mamy stajnię. Tu jakaś stacja do ścinania drzew. Tutaj jest mój osiołek <laughs> zaparkowany. No i wiecie, inne detale. Jest mały cmentarz, taki troszkę zaniedbany, zarośnięty. Ale dobrze. Dowiecie się teraz, tylko ja muszę sobie to znaleźć, dlaczego miejsce to nazywa się Rybarska Kostnica. Tak jak już mówiłem, <clears throat> każde miejsce w tym świecie ma swoje lore. Dlatego ja tutaj, wiecie, zapisane na karteczce mam tą historię. I dlatego przeczytam wam teraz historię tej wioski, którą napisałem już dawno, dawno temu. Ta historia była też, można było ją przeczytać na Królestwo Solvenia WIKI na stronie internetowej, natomiast tam dawno nic się nie pojawiało, dlatego usunęli mi tą stronę. Tam myślę, że jeżeli będę chciał i będę miał ochotę, to ta strona wznowiona, reaktywowana. Natomiast Rybarska Kostnica pisze tutaj tak. Choć w świetle słońca wygląda pięknie, kryje za sobą mrożącą krew w żyłach historię. Kilkadziesiąt lat temu zawitał do wioski człowiek o imieniu Malan. Nikt wcześniej o nim nie słyszał. Obiecał pomoc przy budowie kościoła w zamian za kilka nocy w karczmie.
Domownicy zgodzili się. Malan okazał się być miłym i pomocnym mężczyzną. Podczas pierwszej spędzonej nocy w wiosce stało się coś jednak strasznego. Starszy człowiek imieniem Lokir odszedł z tego świata, leżąc w łóżku swego domu. Został on otruty przez Malana. Z uwagi na brak lekarza w wiosce oraz na wiek mężczyzny, nie podejrzewano poznanego niedawno przybysza o spowodowanie jego śmierci. Po kilku dniach, kiedy Malan miał wedle umowy opuścić wioskę, przepraszam za telefon, tutejsza ludność zaproponowała mu osadzenie się w domu Lokira na stałe, mówiąc: potrzebujemy tutaj takich jak ty. Malan bez większego namysłu zgodził się. Nie widziano go jednak na pogrzebie starca. Przez kilka następnych tygodni znikały kolejne osoby. Najczęściej szły na żniwa do lasu lub zdobyć jedzenie i już nie wracały. Mimo iż nie odnaleziono ich ciał, ludzie spotykali się przy ognisku na środku wioski, by pomodlić się za ich duszę. Tak, to był wstępny pomysł, żeby na środku tej wioski było ognisko, przy którym oni się modlili, ale zrezygnowałem z tego pomysłu. Natomiast dalej jest tutaj tak zapisane. Kiedy o umówionej godzinie Malana nie było przy ognisku, kilka osób postanowiło pójść po niego do jego domu. Kiedy otworzono drzwi, ich oczom ukazał się straszny widok. Malan dźgał nożem kolejną ofiarę. Mężczyzna imieniem Adwar bez namysłu chwycił za łuk i zabił mordercę. Ciało jego wrzucono do tutejszych wód, a dom spalono. Tak. To jest historia, dlaczego na tą wioskę zaczęto mówić rybacką kostnicą. Miejsce na wzór spokojne, ale jednak kryje za sobą straszną historię. Jeżeli przyjdziemy sobie tutaj, to faktycznie dom Lokira dalej tutaj stoi. Jest on jednak miejscem nieodwiedzanym przez ludzi, dlatego w połowie się już zawalił. Jest on zarośnięty, <laughs> jeżeli można tak to powiedzieć. Natomiast no, tam chyba tak faktycznie teraz sobie zdałem sprawę, że tam na tym napisałem, że spalono ten dom, ale jednak z tego pomysłu też zrezygnowałem. Po prostu ten dom się sam zaczął niszczyć z biegiem czasu. Minęło przecież kilkadziesiąt lat, domu nie spalono. Dobrze. Pójdziemy sobie teraz tutaj koło tego cmentarza. Przejdziemy sobie mostem i zbadamy z bliższa ten zamek. Zamek, można to powiedzieć taką bardziej starą wiedzą, twierdzą.
Też już w połowie zniszczona, zawalona. Ona nie dostała jeszcze swojego lore, swojej historii, ale tym się zajmę. Tutaj kolejny raz zrobiłem tą taką swoją ładną ścieżkę z wieloma detalami. Ten zamek głównie powstał poza odcinkami. Dlaczego? Sam do końca nie wiem. Po prostu sobie grałem i troszkę się zagalopowałem. Troszkę tutaj tak jakby od tyłu tego zamku prowadzi ta ścieżka. Jak widzicie, te wieże są już mocno zawalone. Natomiast jest to jeszcze struktura bardzo mocna. I tak jak widzicie, on nie jest jeszcze w środku dokończony, on środka nie ma. Myślę, że tutaj powstanie coś ciekawego. Tutaj jak widać są jeszcze skrzynki. Zastanawiam się, czy tutaj nie zrobić sobie takiej swojej drugiej bazy. Ale to pomyślimy nad tym jeszcze. Dobrze, wróciliśmy na nasz most. Jest tutaj jednak odnoga jeszcze w prawą stronę. Chciałem w ogóle nagrać ten film już na shaderach, natomiast pobrałem tą jakby wersję pre-release, czy jak się to tam nazywa, Optifine'a na 1.15, natomiast jeszcze shadery na tym nie trybią. Szkoda. Ale dobrze, idąc tą ścieżką, tutaj jest taki kolejny projekt jak tamta wieża, pamiętacie, ta taka malutka, czyli mały domeczek, też opustoszały, zawalony, który po prostu ładnie urozmaica i troszkę jest po prostu do czego przykuć oko. To jest taka ruina po prostu, nie? Na wyspie, cała wyspa jest zarośnięta, może tutaj kiedyś mieszkał jakiś stary rybak. Nie wiadomo. Natomiast tutaj, tą ścieżką, ona nie jest jeszcze praktycznie w ogóle zrobiona. Tak jak widzicie, ona się tutaj kończy, jest tylko dalej wyznaczone, którędy ona będzie miała iść. Ta ścieżka prowadzi do dżungli. Tam widzicie, jest taki znacznik zrobiony z kobla, tam w tamtą stronę idziemy. Dlaczego tutaj powstaje taka ścieżka, już wam mówię. Jeden z moich widzów zasugerował, żebym zrobił ruiny świątyni azteckiej. Dlatego, wiecie, dlatego stwierdziłem, że tak też zrobimy. Doprowadziłem tutaj mniej więcej ścieżkę, troszkę, wiecie, musiałem się przekopać przez tą dżunglę, przez te chaszcze. Jest tutaj wyznaczone miejsce, którędy będzie biegła ścieżka i po prostu będzie to No taki, wiecie, po prostu kolejna budowla, wiecie, jeżeli tutaj ja rzadko dostaję pomysły jakby od widzów, co mam zbudować, ale jeżeli już taki dostanę, no to rozważam to bardzo mocno. Tutaj naprawdę chyba robienie ścieżki i w ogóle budowanie w dżungli to jest chyba najgorsza z możliwych opcji. Ale tak. Tutaj jest, widzicie, ten znacznik. O tym jeszcze nie rozmawiałem na wizji, ale tak, tutaj jest rozbity statek. Taki, wiecie, minecraftowy, dlatego jego sobie tutaj zostawimy. Tą strukturę tutaj zniszczymy, zrównamy ją z ziemią. Tutaj jest jeszcze taka mała budowla, wiecie, ta mała świątynia, ją sobie troszkę przerobimy i tutaj chciałem właśnie, żeby ścieżka biegła właśnie tutaj jakoś w ten sposób albo tam i żeby ta świątynia wyłaniała się, tak wiecie, albo tutaj, albo tam w tle. Myślę, że to będzie bardzo fajne. I to jest właśnie jeden z tych projektów, które myślę, że niedługo sobie zrealizujemy. Oczywiście ja nie będę wam teraz wymieniał tutaj wszystkich projektów, jakie mam zapisane, te, wiecie, te farmy wszystkie i tak dalej, ale te takie główne, możemy sobie troszkę porozmawiać na ten temat. Dobrze, jak się okazało, nie mam już dzisiaj wystarczająco dużo czasu. Odcinki z tej serii są nieco krótszymi, ponieważ mam słaby internet, naprawdę słaby internet i wrzucanie tych filmów jest ciężką sprawą, dlatego wolę je robić częściej, a żeby te filmy były krótsze. Dlatego o moich planach porozmawiamy sobie kiedy indziej. Natomiast dziękuję Wam bardzo serdecznie wszystkim za uwagę. Jeżeli seria, bądź też film, czy ogólnie wszystko to, co robię, Wam się podoba, zapraszam do subskrypcji kanału, albo chociaż jej rozważenia, <laughs> do komentowania oraz zostawiania łapek w górę. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę jeszcze raz i do zobaczenia. Cześć!